Hodowla norek i innych zwierząt futerkowych to znana branża rolnictwa polskiego, która daje zatrudnienie właścicielom ferm, ich rodzinom, pracownikom stałym i sezonowym, wytwórcom sprzętu fermowego, producentom środków leczniczych, właścicielom i pracownikom zakładów przetwórstwa mięsnego i rybnego oraz lekarzom weterynarii. Roczne przychody polskich hodowców zwierząt futerkowych wynoszą około czterysta milionów euro, przy czym około stu procent to eksport do Chin, Rosji czy U S A. Około pięćdziesięciu tysięcy osób zatrudnionych na fermach oraz w przedsiębiorstwach związanych z tą właśnie hodowlą to płatnicy podatków do budżetu państwa i jednostek samorządu terytorialnego, a także składek ubezpieczeniowych i emerytalnych. W gminach, w których znajdują się duże, dobrze zorganizowane fermy, podnosi się standard życia miejscowej ludności i siła nabywcza. Zaczynają lepiej funkcjonować inne podmioty, jak handel i usługi. Wzrasta liczba miejsc pracy. Hodowla zwierząt futerkowych to szczególnie szansa dla tych rolników, którzy nie dysponują dużym areałem ziemi. Jest to branża doskonale zorganizowana i wzbudzająca coraz większe zainteresowanie na świecie. Hodowla zwierząt futerkowych jest nie tylko alternatywą dla upadających gospodarstw, lecz także szansą na wzrost dochodów polskiego rolnictwa. Gospodarstwa zwierząt futerkowych w ostatnich latach dynamicznie się rozwijają i coraz więcej rolników przekonuje się do produkcji skór. Ta branża jako trzecia w Europie powinna być traktowana jako wzór nowoczesnego polskiego rolnictwa. Fermy zwierząt futerkowych to zakłady wysokowydajnej utylizacji, gdzie w ciągu roku przetwarza się około czterystu tysięcy ton ubocznych produktów pochodzenia zwierzęcego, pozyskiwanych, niezdatnych lub nieprzeznaczonych do spożycia przez ludzi. Przerobienie tych produktów poprzez ich utylizację przemysłową jest bardzo kosztowne i energochłonne, szkodzące naturalnemu środowisku. Naturalny nawóz zwierząt futerkowych jest ubocznym produktem stosowanym do użyźniania gleby i skutecznie zastępuje nawozy przemysłowe, których produkcja wymaga dużych nakładów energii i tym samym zagraża naturalnemu środowisku. Wysoka jakość skór pozyskiwana od zwierząt fermowych oraz gwarancja ich pochodzenia działa jako naturalna ochrona dzikich zwierząt. Można z całą pewnością stwierdzić, że dzięki hodowli fermowej obrót skórami zwierząt dziko żyjących w większości krajów prawie nie istnieje.
Futra naturalne są zdrowe, o jonizacji ujemnej, przyjaznej człowiekowi. Łatwo poddają się naturalnemu procesowi rozkładu, czyli są bezpieczne dla środowiska. Natomiast futra sztuczne są wyrobami syntetycznymi, wytwarzanymi z pochodnych ropy naftowej, co oznacza, że są bardzo szkodliwe w procesie ich wytwarzania i utylizacji.